Witam wszystkich, jak widzicie, jest nowy nabytek. Nie nowy, ale używany jest. Tur Metalfacha na Zetorku. Eee, i pług z filmiku. Także wozimy sobie obornik. Na razie dopiero tam zaczyna to tam hałdka taka nie jest nie wiadomo jak duża. A jest zestaw do wożenia. Siuntka i Barfama dwie i pół tony. No i tutaj te pole całe. Tu o to, to co tam widać, nie wiem jak to widać, o tu jest to całe pole do nawiezienia, no tam już wąski pasek został. No i tutaj co sześćdziesiąt stoi, to jest hektar sześćdziesiąt. No i tak mniej więcej zobaczycie, jak to teraz u mnie wygląda. To trochę, trochę to trochę to się, że tak powiem, pozmieniało, bo wcześniej się woziło ciapkiem, było głośno, bez wspomagania, mało się brało. Całkiem inna robota była, nie? Także teraz, teraz może przede wszystkim jest ciszej, nie? Tu radyjko sobie gra. Ale tu przynajmniej jest ciepło, a wam powiem, że dzisiaj jest dwudziestego drugiego kwietnia, a jest tak zimno. Naprawdę masakra, się człowiek przyzwyczaił do tego ciepła, że to tak ładnie było cieplutko. O, staram się po trochu to zwalać z tego krokodyla, bo jest obornik z głębokiej ściółki. O kurwa. Jest obornik z głębokiej ściółki i wybaczcie, że tak nieprofesjonalnie, ale jak to tak akurat patrzę przez, przez kamerę, czy przez telefon właściwie, jak to wygląda i tak <laughs> niekoniecznie to mi dobrze idzie przez kamerę, to operowanie. No i to tak mniej więcej jest. Zasiewy były późne, bardzo mokro było. Bardzo było mokro. Naprawdę, żeby nie, nie ten ciągnik z napędem, to pewno do tej pory bym nie zasiał na tych polach naszych. Nie wiem, co tu w sumie więcej powiedzieć. Trzeba robić robotę, obornik pod kukurydzę. Ja dopiero teraz Dopiero teraz rozwalam. Zawsze rozwalałem na samym początku marca. To on do czasu siewu kukurydzy już trochę zdążył się rozłożyć, jak przepadało. I jak kukurydza powschodziła, to już praktycznie on coś tam zaczynał działać, nie? Korzeń zaraz to mu wypuściła. I, i zaraz go miała pod sobą i w ten sposób mogłem trochę przyoszczędzić na nawozach, a, a w tym roku będzie trzeba, no niestety, chyba odżałować te wieloskładniki. Są w takich kosmicznych pieniądzach. Kurna. Widzicie, kiszonki nawciągały do środka i taki suchy jest, nie? Dobra. Jeszcze trochę naprzód. Powoli to idzie, bo jedną ręką wszystko robię, nie? I te, te biegi pozmieniać to... To tak mniej więcej właśnie dlatego powoli idzie, nie? Kurde, malutki ten rozrzutnik. Jest problem normalnie, bo dwa, tak normalnie ładuję, nie nagrywam, to dwa krokodyle, jest rozrzutnik pełny, nie? Ale ile to takich rozrzutników trzeba na hektar, żeby nawieźć, to ile to trzeba tego wywieźć, powiedzcie. Zaraz się odezwę. Dobra, już sobie złapałem. Gasimy dziada. Niech sobie gra. Radyjko, kurwa. O i teraz będzie głośno. Tak się zestaw prezentuje. Kaptur na łeb, powieje. Kurwa. Trochę za dużo przeładowałem. Dobra. Czwóreczka. Oj, maszyna, kurwa. Jak mu depniesz, to on idzie. Dobra. Jesteśmy na polu. Jest tylko na jesień stalerzowane. Nic więcej. Dobra. Trójeczka. Skoczyłeś, kurwo. O, teraz skoczył. Zawsze sobie chwilę czekam. Żeby on Dobra. No i lecimy. No i cienko, kurna, bo słomiasty, ja go potem doprawię, nie, spokojnie. Jest dosyć słomiasty, dawka jaką daję to tam koło czterdzieści pięćdziesiąt ton na hektar. Tak wyliczając z rozrzutników. Tak pi razy oko, nie? Jakby było tak koło dwóch ton, no to tak by mniej więcej wychodziło. Ech, ojejku, pod kukurydzę trzeba dać, bo, bo kukurydza potrzebuje, nie? I nawozy, wiadomo, bo inaczej to nie będzie plon. Ja wam powiem, że nie wiem, jak mnie będzie słychać, ale e, robiłem sobie poletko testowe, no tam co ciągnik stoi. I tam e, było na samym moczniku praktycznie, tylko tak, obornik chyba na jesień tam poszedł, albo i na wiosnę, nie, na wiosnę poszedł. I potem po wschodach, przepraszam, po wschodach odchwaszczanie e, i potem po odchwaszczaniu dwa razy mocznik dolistnie, trzysta litrów wody e, i dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilo mocznika, tylko tyle, żeby to było wieczorem, bo, bo w dzień to przypali, nie? I najlepiej przed spodziewanym deszczem. Jeżeli nie będzie deszczu, tylko rosa, no to warto zmniejszyć dawkę, a zrobić po prostu y, trzy razy to odżywianie dolistne zamiast dwóch. Tutaj było bardzo mokro, w ogóle się wjechać nie dało. Teraz trochę obeschło, doprawiłem to zetorem, z agregatem. O, już czuć normalnie po sześćdziesiątce, że zaczyna siadać delikatnie. No jednak jeszcze mokro spadło. Nie dużo, bo tylko siedem litrów. Ale już wystarczyło, żeby mokrzy się zrobiło. Tak więc e, chyba jak nawiozę jeszcze ten, albo następny kawałek, to jeszcze nagram coś z orania. A i nie dokończyłem. No i właśnie ta kukurydza trzy razy ewentualnie zrobić. No i na ten suchy rok miała w granicach dwóch i pół na słabej ziemi do trzech i pół na trochę lepszej, więc tam jakoś za specjalnie nie odbiegała. Zawsze to jest jakaś tam oszczędność, prawda? A trzeba, wiadomo, ciąć koszty. Także zobaczymy się jeszcze przy oraniu. Dobra, tak więc już orzemy. Przejechałem sobie raz w koło.
Nie ma dużo, to jest, nie wiem, z sześćdziesiąt arów, coś koło tego, nie? No teraz przynajmniej się nie ślizga, więc sporo lepiej. Tak to mniej więcej się właśnie prezentuje. Tej kierownicy nie trzymam, nóżkę na nóżkę można sobie nałożyć. Radyjka słuchać, nie? Ziemia nie jest taka wcale zła, bo tu jest między trzecią, czwartą i piątą klasą, zależy jaki kawałek tam łapie, nie? Bieg to jest czwórka polowa. Czwórka polowa. Nie wiem, prędkość jest koło siedem osiem na godzinę i dwa tysiące obrotów, no niestety on jest za wolny. To mi się nim niestety nie podoba, bo on jest za wolny. Ale no co, no jakoś tam trzeba to zorać.
Tak to się prezentuje, tutaj perzuwa była, to było tylko stalerzowane, więc to, to się nie rozsypuje, no niestety nie ma takiej dużej prędkości, więc, więc no.
Nie wiem w sumie co tu więcej mówić. Tutaj fajnie on bierze, bo bierze o cztery razy czterdzieści na równo z kołem, więc fajnie się od miedzy odoruje. I to chyba by było na tyle. Nie wiem co tu więcej.
Naprawdę nie wiem, co tu więcej można powiedzieć. Dobra. Także ja kończę tego vloga, bo i tak jak go zmontuję, to pewno będzie długi. Więc do następnego. Cześć.